Tak, tak jak przed chwilą widzieliście, udało mi się dostać na plan jednego z moich ulubionych seriali, e, Wojennych Dziewczyn. To w ogóle była taka mega szybka akcja. E, ogłoszenie zobaczyłam e, na Facebooku, zgłosiłam się, wysłałam maila e, z konkretnymi informacjami, e, jakie były wymagane.
I za parę dni otrzymałam telefon od właśnie pani z agencji, że jest szansa dla mnie, że jeśli potwierdzę faktycznie, że mogę tego w tym terminie, że jestem dostępna, to pani prześle moje zgłoszenie do produkcji. I tak to wszystko poszło. Otrzymałam niedługo potem informację, że produkcja jest zainteresowana i, i że zostałam przyjęta na plan zdjęciowy. Opowiem Wam w ogóle, jak to wyglądało. Dzień wcześniej, czyli jak we wtorek mieliśmy nagrania, w poniedziałek musiałam przyjechać, żeby o siedemnastej zrobić testy na COVID przed Pałacem Kultury. Trochę to zajęło, ja myślałam, że będzie szybciej, nie było kolejki, ale powiem Wam, że problem był w tym, że jakiś e-mail nie chciał do mnie dotrzeć, przez co musiałam wypełniać formularz parę razy, musiałam przez to czekać, bo oni nie wykonają testu, zanim ten e-mail nie dotrze, także trochę się naczekałam, ale wyrobiliśmy się w końcu chyba w półtorej godziny. Może troszeczkę mniej. W każdym razie myślałam, że to naprawdę pójdzie szybciej, ale, ale no trudno już. Dobrze, że w końcu ten e-mail dotarł w ogóle, bo bym tam czekała nie wiadomo ile. I we wtorek z rana o ósmej trzydzieści była zbiórka na Mokotowie w garderobie, przed garderobą. Tak to wyglądało. Bałam się, że będzie o piątej albo jeszcze szybciej, bo pani mówiła, że często tak jest. Całe szczęście trafiłam na, na takie nagrania, że mogliśmy zacząć spokojnie. O ósmej trzydzieści zbiórkę, właśnie potem przyszykowaliśmy się. W sumie mnie wzięli jako pierwszą do garderoby, tam dostałam, dostałam całą stylizację. Następnie przeszłam na makijaż, zrobili mi właśnie charakteryzację, jeśli chodzi o fryzurę, makijaż i tak dalej. Następnie musiałam chwilę poczekać na parę osób jeszcze i jechaliśmy grupką, podjechał po nas autokar i jechaliśmy grupką na, już na plan zdjęciowy. Jak wszyscy byli gotowi, to było tak mniej więcej o dziesiątej dziesięć, właśnie przyjechał autokar, pojechaliśmy, mniej więcej jechaliśmy tak dwadzieścia dwadzieścia pięć minut na teren wojskowy, także musieliśmy dostać wszyscy przepustki. W zasadzie było małe nieporozumienie, ale to już pominę. I wjechaliśmy właśnie na, te, na to miejsce, gdzie nagrywaliśmy wyścigi konne, takie sceny w ogrodzie i takim właśnie... W sumie zobaczy, zobaczyliście to na, na tych krótkich e, nagraniach, które puściłam na początku tego e, filmu. Na początku zaprowadzili nas na bazę, tam już e, zobaczyłam pierwszych aktorów, tych, e, których oglądam właśnie w tym serialu. E, także to było takie ciekawe, bo dochodzimy na miejsce, a tam właśnie mm, siedział jeden z aktorów właśnie z Miasta czterdzieści cztery. Bardzo e, lubię go oglądać, także to było takie fajne. W zasadzie żałuję, że nie zrobiłam sobie z nim zdjęcia, bo też byłaby fajna pamiątka, no ale trudno, już tak wyszło. E, po niedługim czasie przyszła pani, która właśnie to była opiekunka statystów. Powiedziała, że, jest, e, potrzeb-, że potrzebują już kilka osób e, do sceny przy, <clears throat> przy boksach konnych, no przy koniach. No i ja się zgłosiłam i moje koleżanki. Poszłyśmy Na to miejsce tam była grupka Niemców i zaczęli, zaczęli nas rozdzielać. Jedna koleżanka z tym Niemcem, ja z jakimś tam i tak dalej. I mieliśmy za zadanie mm, przejść się, po prostu się przejść, rozmawiać y, jako pary, wiadomo, y, w tej z powrotem. I w zasadzie to było pięćdziesiąt razy nagrywane, jak nie więcej. Dobra, może przesadzam, ale bardzo, bardzo, bardzo długo to robiliśmy. Nie wiem, z dwie godziny może w tej z powrotem przechodziliśmy. Także to też było ciekawe doświadczenie i wiedziałam, że to długo trwa, ale nie wiedziałam, że aż tak, że aż tyle trwa jedna scena, nagrywanie tego samego. <laughs> Jeden aktor musiał tak w tej z powrotem wylatywać z tej sceny, to było też takie zabawne dosyć. Kolejna scena, w jakiej wzięłam udział, to widownia, byliśmy widownią podczas wyścigów konnych. W zasadzie to reżyserka wzięła mnie do... Najprawdopodobniej, jeśli wykorzystają to ujęcie, będę rozpoczynać tę scenę. Miałam z Niemcem przejść się po prostu przez ten tłum. <clears throat> Kamera była skierowana prosto na nas z bliska, także mam, jeśli to wykorzystają, mam nadzieję, to będziemy właśnie rozpoczynać scenę. Mieliśmy się przejść i zejść schodami na dół i w zasadzie to była nasza, nasza rola i tak też parę razy. <laughs> Raz na tych schodach prawie się wywróciłam, jak nagrywali, także też e, trochę e, komicznie, bo takie wielkie flagi hitlerowskie wisiały i, i też uderzyłam się w głowę, <laughs> więc to było dosyć głupie, ale, ale no, udało się to zrobić, nie przerywali nic i w ogóle, także dobrze. Około szesnastej, siedemnastej, trzecia scena, w której brałam udział, reżyserka wybrała mnie, tylko mnie i koleżankę, żebyśmy siedziały przy głównej scenie, przy stoliczku. To też macie nagranie tego małego, tego miejsca, dwa stoliki bodajże tam były, może trzy, ale potem zostawili chyba dwa. Tak, przy głównych aktorach tam był znany nam wszystkim z serialu Schneider. Taka naprawdę szansa też i ciekawe doświadczenie, bo po prostu, nie wiem, dwa metry ode mnie, jak nie mniej, nagrywane były te główne sceny z tymi głównymi aktorami, także ja siedziałam tutaj przy stoliku, tutaj przy drugim była właśnie nagrywana jedna z głównych scen. Tak. Nagrywali nas z różnych stron, wiadomo, musiałam popijać, popijać sok z kolejnym Niemcem, to już trzeci był mi dopisany, <laughs> także dobrany. Także tak to wyglądało i to też trwało bardzo, bardzo długo. Nie wiem, ile razy powtarzali te, te swoje kwestie <laughs> ci główni aktorzy. Długo to schodziło, ale naprawdę to była najciekawsza scena ze względu właśnie na bliskość, na to, że to się działo przede mną. Mogłam obserwować yy, wszystko. Nie wiem, czy już wspomniałam właśnie tam e, jednego aktora, nie wiem, czy mogę zdradzić, że on tam będzie grał, a drugi to Schneider, znany nam wszystkim Schneider, który się z nami przywitał i był bardzo, bardzo wesoły, on w sumie chyba taki jest, tak się zachowywał i miałam okazję właśnie go poznać. E, cały czas po angielsku tam rozmawiali, e, wiadomo, sceny po niemiecku, a po angielsku w przerwach tam z, reży- z reżyserem i, i z innymi sobie rozmawiali, taki miły bardzo i Zupełnie inny niż w serialu, <laughs> spokojnie. I około dziewiętnastej y, kazali nam y, na bazę zejść, musieliśmy czekać na, na końcówkę, żeby wszystko się zakończyło. Y, też trochę czekałyśmy, ale potem, nie wiem, o dwudziestej coś y, wracałyśmy znowu autokarem do garderoby i potem y, dojechałam już do domu i w sumie to było około dwudziestej pierwszej i to był koniec. Tak, udało się, całe szczęście o tej porze, bo inaczej musiałabym już pewnie wracać z kimś. W najbliższym czasie nagram dla Was odcinek z najczęściej zadawanymi pytaniami odnośnie właśnie statystowania przy wojennych dziewczynach. Zadaliście dużo pytań, wiele się powtarza, ale te właśnie główne wybiorę i odpowiem Wam na te pytania, właśnie jak to wyglądało, yy, jeśli chodzi o pieniądze, jaka atmosfera na planie, co z noclegiem, co z jedzeniem na planie, z jakimiś właśnie posiłkami i tak dalej. Także czekajcie na ten film, myślę, że będzie ciekawie i, i że obejrzycie go. Dziękuję Wam za obejrzenie też tego odcinka, mam nadzieję, że zeszyt się zaczął zamykać. Mam nadzieję, że wkrótce właśnie się widzimy, że zostaniecie ze mną, zostawicie łapkę, komentarz oraz subskrypcję, która bardzo dużo daje, bo wiem, że chcecie to oglądać i że mam tworzyć te treści, które, które tutaj wrzucam po prostu i mam realizować pomysły, jakie, jakie kłębią się w mojej głowie już od dawna. Dziękuję jeszcze raz i pa pa.